Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji albumu Świat Akwilonu Ziemie Ogona tom pierwszy, czyli nowego cyklu popularnego i lubianego uniwersum fantasy. Akcja albumu przenosi nas na wielki kontynent położony na wschód od Aranii, zamieszkały przez różnorodne stworzenia i skrywające liczne tajemnice. Pierwszy tom skupia się na przygodach Ubu, chłopca z plemienia żyjącego w mroźnej krainie na północy, którego rodzina i przyjaciele pewnego dnia zostają wymordowani przez inne plemię. Chłopak wyrusza więc na wielką, niebezpieczną wyprawę, której celem jest wymierzenie sprawiedliwości sprawcom. Jean-Luc Istin, jako jeden z doświadczonych twórców uniwersum Akwilonu, ponownie prezentuje tu swoje zdolności do kreowania złożonych, barwnych i co najważniejsze ciekawych światów, które angażują czytelnika od pierwszej strony. Fabuła Ziemia Ogona to klasyczne fantasy, w której nie brakuje elementów przygodowo-magicznych, mocnej akcji oraz odrobiny emocji. Autor umiejętnie buduje tu napięcie, stopniowo odsłaniając kolejne tajemnice świata, jednocześnie pozwalając coraz lepiej poznać głównego młodego bohatera. Choć fabuła jest pod pewnymi względami trochę przewidywalna, to jednak nie brakuje w niej oryginalnych pomysłów i zaskakujących momentów. Duża w tym zasługa umiejętnego połączenia akcji i refleksji. Do zalet tytułu należy również zaliczyć fakt, że historia jest skonstruowana w taki sposób, że po album można sięgnąć bez znajomości innych części uniwersum. Najmniejszych uwag nie można mieć tu również do oprawy graficznej. Rysunki są bardzo przyjemne dla oka. Artysta stworzył dynamiczne i szczegółowe ilustracje, które doskonale oddają atmosferę opowiadanej historii. Postacie są wyraziście narysowane, a tła pełne detali, co pozwala czytelnikowi lepiej wczuć się w świat przedstawiony. Jest to więc nic innego jak solidna i bardzo przyjemna w zbiorze dawka komiksowego fantasy, po którą powinien sięgnąć każdy fan gatunku. Po więcej komiksowych recenzji zapraszam na bloga Popkulturowy Kociołek.